Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem troszeczkę o marce Saleen. Nie bez przyczyny tutaj widnieje logo Shelby'ego, ale o tym za chwilę. Na początku chciałbym Was zachęcić, żebyście lajkowali moje filmy oraz dawali suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Otóż zaczynając ten film, chciałbym wspomnieć właśnie o Shelbym. Carroll Shelby, nie trzeba przedstawiać tej persony. Był też współtwórcą m.in. Dodge'a Vipera i sprawił, że Mustang w końcu przestał być autem dla sekretarki oraz też był współtwórcą Forda GT40, który odniósł triumf w Le Mans. Otóż wracając do, znaczy przechodząc do Steve'a Saleena, to Steve Saleen w 1966 roku kupił swój pierwszy samochód, było to Porsche 356 z 1956 roku. Je można było wtedy dosyć bardzo tanio kupić w tamtych czasach. Był to jego pierwszy samochód, jeździł nim przez jakieś 3 lata. W 1968 nawet przemalował je na niebiesko. Na Porsche się uczył jeździć tak naprawdę, pociągała go zawsze dynamiczna jazda, tylko jednak odkrył, że czterocylindrowy chłodzony powietrzem bokser Porsche jest praktycznie nie do przerobienia, żeby miał więcej mocy, więc sprzedał Porsche i kupił w 1969 roku Shelby GT350 Mustanga z 1965 roku. Na nim ćwiczył swoją jazdę, jeździł ostro, nawet miał swój pierwszy wypadek właśnie w tym Shelbym w kanionie gdzieś w stanie Kalifornia, bo stamtąd pochodził Steve Saleen. W 1970, przepraszam, 1970 kupił nawet drugiego Mustanga Fastbacka, a w 1973 zadebiutował w wyścigu i nawet go wygrał, co ciekawe. Czyli zadebiutował w pierwszym wyścigu oraz <laughs> wygrał w swoim debiucie, co jest naprawdę też niesamowitą historią. Oczywiście intensywnie trenował na swoim Shelbym, przerabiał go, utwardzał, modyfikował silnik i tak dalej. Później Steve Saleen zaczął się ścigać w czymś, co było odpowiednikiem, no to była troszeczkę niższa liga niż IndyCar, też tam odnosił liczne sukcesy, później coś próbował w serii Trans Am, nawet tam jeździł Pontiaciem Firebirdem Trans Amem i ustanowił kilka rekordów okrążenia na wielu torach. W 1983 nawet naszkicował <laughs> podczas obiadu w jednej knajpie, jak ma wyglądać jego pierwszy samochód. Był to Fox Body Mustang, przerobiony przez niego, w sensie body kit był jego pomysłem, auto wyglądało bardzo futurystycznie na tamte czasy. Auto stworzył w 1983 roku właśnie tego Fox Body Mustanga. To był pierwszy Saleen. Auto nie posiadało zmodyfikowanego silnika, był to seryjny 5-litrowy small block Forda, czyli 5.0 popularne w tamtym okresie.
Do tego też auto wyróżniało się, jak wspomniałem, bardzo takim mało konserwatywnym bodykitem. Ten bodykit naprawdę musiał robić wielkie wrażenie w latach 80. Później Steve Saleen przerabiał kolejne generacje Mustanga, przepraszam, kolejne roczniki Mustanga Fox Body. Zmodyfikował też moc w 1987 roku. Moc wynosiła już 292 konie z seryjnych 225. Zrobił tą moc m.in. wykorzystując ostry wałek oraz inne głowice czy wydech. Ciekawostką jest to, że Steve Saleen wywalił tylną kanapę w Saleenie Mustangu i wsadził tam, to nie żart, 10 głośników, czyli dla niego audio też było bardzo istotną kwestią oprócz prowadzenia i performance. Oczywiście wszystkie Saleeny Fox Body były utwardzone, miały zmodyfikowany przez niego wydech i nawet pojawiły się wersje ze sprężarką mechaniczną, która rozwijała moc 450 koni, co było mocą niesamowitą w tamtych czasach oraz taka moc budzi też respekt w czasach dzisiejszych. Później Saleen znowu przerabiał Mustangi, nawet udało mu się przerobić Forda Explorera, był Saleen Explorer tak zwany, zrobił też koncepcyjnego Saleena Contoura, który bazował na Fordzie Contourze, który był po prostu amerykańskim Fordem Mondeo. Miał nawet swój team racingowy z komikiem Timem Allenem w latach 90., który odnosił liczne sukcesy w wyścigach, a w roku 2001 stworzył swój pierwszy tak naprawdę niezależny super samochód. Był to Saleen S7, wyposażony w 7-litrową jednostkę V8 Forda. Początkowo rozwijał moc 550 koni. Była też wersja wyścigowa Saleen S7R, która jeździła w tak zwanej serii GT, która już nie istnieje. Później też pojawiła się też wersja wyposażona w dwie turbosprężarki w układ Twin Turbo mocy 750 koni. Wersja wolnossąca miała 550, a wersja racingowa też wolnossak miała 600 koni. No i później Saleen S7 stał się oficjalnie supercarem, stał się autem pożądanym, pojawił się nawet w filmie Bruce Almighty z Jimem Carreyem. Co ciekawe, też Saleen S7 w 2017 jakby miał swój ponowny reborn i Saleen stworzył wersję LM, która nawet na odpowiednim paliwie rozwija już moc 1300 koni. Oprócz tego Saleen w 2006 roku zmodyfikował pierwszego pick-upa bazującego na Fordzie F-150. Oprócz tego przez lata oczywiście przerabiał Mustangi, nazywały się one S281. Głównie były to silniki V8 wyposażone ze sprężarkę. Przerabiał oczywiście wersję GT i Cobra. Co ciekawe, prowadziły się lepiej niż Shelby Mustangi od Karola Shelby'ego. Co ciekawe jeszcze, cofnijmy się trochę do 96 roku, bo wtedy też miała debiut wersja Saleena S281 wyposażonego we sprężarkę i moc aż 480 koni, co było jeszcze wyżej postawioną poprzeczką niż 450 w Fox Body. Oprócz tego Saleen też stworzył później po modelu S7 model Raptor, również V8 wyposażony w sprężarkę, ale Raptor się jakoś tam nie przyjął. I obecnie Saleen oczywiście wciąż przerabia Mustangi, S550 przerabiał, przerabia też obecną generację S650, nazywa się 302, tam różne warianty mocy, nawet dochodzące do 800 koni. Przerobił też Saleena Raptora, w sensie Forda Raptora też przerobił. Oprócz tego też Saleen stworzył też nowy samochód w 2018 roku, który posiada, to ciekawe, jednostkę General Motors, czterocylindrowy silnik Ecotec, jest to Saleen One. Nawet powstały wersje GT4 wyścigowe, które się ścigały w oddzielnej, jakby stworzonej przez Saleena serii GT4, gdzie występowały tylko te samochody. Oprócz tego Saleen też stworzył, co ciekawe, wielu to zaskoczy, ale Saleen też stworzył Teslę, tak? Przerabiana Tesla przez Saleena, istniała coś takiego i mało osób o tym też wie, ale Saleen też przerobił Dodge'a Challengera, znany jako Saleen 620, przepraszam, Saleen 570, bo wynikało to z pojemności 5,7 litra chemii, oraz stworzył Saleena Camaro 620. Też nazwa pochodziła od pojemności, bo Chevy Camaro piątej generacji posiadał silnik 6,2 LS3, oba były wyposażone w sprężarkę mechaniczną. Otóż Saleen istnieje do dziś, tak jak wspomniałem, przerabia już obecne Mustangi i firma ma się świetnie tak naprawdę. I Steve Saleen nie powiedział jeszcze ostatniego słowa i grube projekty prawdopodobnie będą w drodze. Może się też pojawi w przyszłości następca właśnie legendarnego modelu S7, który jest oficjalnym supercarem. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Troszeczkę Wam opowiedziałem o marce Saleen. Mam nadzieję, że kolejne filmiki pojawią się wkrótce. Znaczy mam nadzieję, na pewno się pojawią wkrótce. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam.